Przeżywamy dzisiaj w Karmelu bardzo ważną uroczystość. Wspominamy świętego Jana od Krzyża, jedną z centralnych postaci naszego zakonu, naszej duchowości. Niestety święty Jan od Krzyża ciągle jest kojarzony jako ten od cierpienia, ten od umartwienia, ten od nocy. Jest takim dla wielu smutnym świętym. Tak jakby celem dążeń, celem pragnień i marzeniem Jana od Krzyża było cierpienie, było umartwienie i była doświadczana noc. Tak się dzieje, kiedy człowiek pomyli drogę z celem. Celem nie jest cierpienie, celem nie jest umartwienie. To jest droga. Cel jest zupełnie gdzie indziej osadzony. Na szczęście Kościół daje nam dzisiaj piękne słowo z Ewangelii Świętego Jana, piękne słowo z listu Świętego Pawła do Rzymian i piękne słowo z proroctwa Izajasza. One się niesamowicie uzupełniają. Obserwujemy Jezusa w wieczerniku, który modli się głośno do Ojca. Jeśli modli się głośno, to prawdopodobnie chce, żeby apostołowie usłyszeli treść tej modlitwy. Jeśli Jan zapisał ją tak wiernie, tak szczegółowo, to chce, żebyśmy my się w nią także wczytali, wczuli, nie? Wgryźli. Nie ma w Piśmie Świętym słowa niepotrzebnego, a jeśli Jan jest rzeczywiście tak bardzo wrażliwy na tę modlitwę w wieczerniku i poświęca jej tak dużo czasu, to jest ona niesamowicie dla nas ważna. Stanowi niejako podsumowanie misji Jezusa, to są ostatnie słowa przed śmiercią. Czyli te najbardziej wyważone, te naj, najcenniejsze, które zostają jako testament. I kiedy podążymy za śladem czy za, za spojrzeniem Jezusa, to zobaczymy, że Jego celem jest Ojciec. Jego celem nie jest krzyż, Jego celem nie jest Golgota, Jego celem jest Ojciec. To znaczy dla nas celem jest Ojciec, dlatego Jezus podejmuje tę drogę krzyża i Golgoty. Dla nas celem jest Bóg, dlatego podejmujemy drogę, choć czasem prowadzi przez ciemne doliny. I jest takie ostatnie zdanie w Ewangelii Świętego Jana w tym dzisiejszym fragmencie, które najbardziej mnie zawsze dotyka, kiedy czytam ten fragment. To jest ta, ta obietnica Jezusa wobec Ojca: objawiałem im Twoje imię i nadal będę im objawiał. To jest ciekawe, bo przecież w Księdze Wyjścia w pewnym momencie Mojżesz pyta Pana: powiedz mi, jak masz na imię, kogo mam przedstawić Faraonowi.
I Bóg tam przecież objawia swoje imię, mówi, jestem, który jestem. A Jezus mówi, ja teraz będę objawiał Twoje imię. To znaczy, ja teraz przyszedłem wypełnić to imię do końca. Jestem Ojcem, to jest imię Boga. Nie? Jestem Ojcem. A rolą Ojca jest dawać życie. Rolą Ojca jest przekazywać życie. I o tym mówi dzisiaj Księga, drugie czytanie, list świętego Pawła do Rzymian. Nie otrzymaliśmy ducha niewoli, nie otrzymaliśmy ducha bojaźni. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów. Otrzymaliśmy ducha. Baltazar, komentując ten fragment, mówi: Pan posyła nam swojego ducha, a duch jest nasieniem Ojca, który rodzi w nas doświadczenie Jezusa. Tak jak w scenie zwiastowania Ojciec posyła swego ducha i składa swojego ducha nasienie w łonie Maryi, tak w każdym z nas Bóg pragnie złożyć Ducha Świętego, to nasienie, które zrodzi nas do ufności i do tego przekonania, że On jest Ojcem. Dlatego możemy do Niego mówić Abba. Posłuchaj zatem, co mówi do ciebie dzisiaj Ojciec poprzez proroka Izajasza. A mówi dokładnie tak. Nie lękaj się, bo cię wykupiłem. Wezwałem cię po imieniu, tyś moim. Gdy pójdziesz przez wody, ja będę z tobą i gdy przez rzeki, nie zatopią ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi cię płomień. Albowiem ja jestem Pan, twój Bóg, ponieważ drogi jesteś w moich oczach. Nabrałeś wartości i ja cię miłuję. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Proś o Bożego Ducha, który zrodzi w tobie ufność, że jesteś cenny w oczach Boga, któremu na imię Ojciec. Szczęść Boże.